Zgłębić dary Ducha Świętego. Myślę, że nie tylko w wieku młodym, ale w każdym wieku one są koniecznie potrzebne, ale w tym wieku rozwoju studenckiego myślę, że one są gdzieś cenne w odkryciu, no bo dziś związane są przecież z darem bierzmowania, a chyba wszyscy z nas są już po bierzmowaniu. Mamy ich siedem tych darów Ducha Świętego. Spróbuję każdego dnia jeden omówić z tych darów i też w kontekście Słowa Bożego je odnaleźć. Darów jest siedem. Dzisiaj będzie taka uwaga wstępna co do w ogóle darów Ducha Świętego. Mądrości, rozumu, rady, męstwa, umiejętności, pobożności i bojaźni Bożej. Słuchamy o nich w księdze Izajasza, czyli daleko wcześniej niż jeszcze nawet powstawały dokumenty na temat Ducha Świętego. Izajasz pokazuje, że są takie dary duchowe. W katechizmie opisane to one są podobnie i napisane jest, że to są specjalne uzdolnienia, które pozwalają żyć na sposób ucznia Jezusa Chrystusa. Czyli możemy mieć nie tylko takie ślady, co znaczy być chrześcijaninem, no bo przecież dobrze wiemy, że to chrześcijanin to nie tylko ten, który chodzi do kościoła, który nawet przychodzi na roraty, prawda, albo ma krzyżyk na, na piersi, ale chrześcijanin to dobrze odkrywamy, że to jest ten, który jest jak Jezus, który staje się jak jego mistrz, nauczyciel. Chrześcijanin to jest ten, który jest uczniem Jezusa. A uczeń to nie tylko ten, który chodzi do szkoły. To by było za mało przecież. Byśmy powiedzieli, to jest uczeń, ale ten, który jest uczniem Jezusa, staje się jak Jezus. Staje się jak On. Przez czyny zewnętrzne, ale też przez serce. Bo czyny zewnętrzne, gdybyśmy tylko mieli się na nich zatrzymać, to byśmy powiedzieli, że to jest szkoła na przykład zawodowa, techniczna, że to jest kwestia uczenia się bycia chrześcijaninem. Jak się nauczysz, to będziesz umiał. Niektórzy, ci, którzy byli przygotowani na przykład do bierzmowania w taki sposób, że była checklista, którą trzeba było przejść, zaliczyć spotkanko, zaliczyć nabożeństwo jedno czy drugie, trzecie, tak? I gdyby zacząć tylko się zatrzymać na tym poziomie, no to by było to jakieś technikum, technikum chrześcijaństwa.
Nawet by ktoś powiedział skutecznie, no bo przecież byłem ileś razy, ileś czasu poświęciłem, no to jestem. Ale widzimy, że to jeszcze jest za mało sama frekwencja. Sama frekwencja nie czyni cię uczniem. Jest potrzebny jeszcze ten świat wewnętrzny. I tutaj dary Ducha Świętego są wręcz konieczne. One gdzieś zaczynają się bardziej może w środku niż na zewnątrz. Nie? Bo to jest Duch Święty. Duch Święty może dać zdecydowanie więcej tych darów niż siedem. Ich siedem mamy przyjęte, że, że to jest siedem. Natomiast, bo tak mówi Izajasz, w katechizmie one są podkreślone, ale to nie zamierzajmy się, że dar Ducha Świętego jest tylko ograniczony do tej ilości i do tych wymienionych. Duch Święty działa w nas, w naszym sercu dużo głębiej, dużo jakoś tak wielowymiarowiej, <laughs> można by było tak użyć takiego słowa, dlatego, że Duch nie zna granic. Nie jest policzalny. W naszym sercu dzieje się dużo więcej, niż nam się wydaje. I to nie chodzi mi tylko o jakąś naszą podświadomość, nie? Tylko to, co duchowe, jest dla nas nieodkryte. Gdyby zapytać jakiegoś, nie tylko filozofa, ale jakiegoś naukowca takiego, który bada elementarne cząsteczki, no to nawet będzie wierzący i on będzie mówił, nie do końca wiem, co to jest ta dusza, co to jest ten duch w człowieku. Może właśnie się odzywa jakiś duch ze światów. Albo materia mówi, że jest obecna. Co robi, co robią w nas te dary duchowe? Umacniają nas w cnocie. Cnota to jest to ukierunkowanie woli na dobro. Czyli nasze wewnętrzne ukierunkowanie. Duch Święty umacnia nas, Jego dary nas umacniają w tym, żeby być wewnętrznie dobrze ukierunkowanym. No i teraz o czym ja mówię? Czy to jest tylko akt woli, że ja chcę dobrze? Gdyby to był tylko akt woli, że ja chcę dobrze, to byśmy nie mówili o darach Ducha Świętego. No bo wiele razy chcemy dobrze, ale nam nie wychodzi, prawda? Mówimy, ktoś ma słabą wolę albo wręcz nie ma woli. Nie tak jest. Duch Święty jest Bogiem.
Bóg jest, wyraża się w Duchu Świętym. Bóg jest Duchem Świętym. I teraz pamiętamy takie słowo teleios. Doskonały. Doskonały dlatego, że ten, który ma myśl, ją doskonale realizuje. W Bogu akt chcenia, woli jest aktem stwórczym. Bóg chce i się stwarza. Bóg mówi i to się dzieje. Nie tak jak my mówimy i to się do, do niczego nie dochodzi, do żadnego skutku, a tylko słowa mówimy, nie? Nie, słowa, słowa. Nie w ten sposób. Więc to są takie dary duchowe, które się w nas skutecznie realizują. Ten dar mądrości, rozumu, rozumu, męstwa, rady, umiejętności, pobożności czy bojaźni Bożej, on się w nas wtedy realizuje. Nie wyciera się, wchodzi w czyny, jakby wciela się w życie. I to jest coś niesamowitego. Dlatego warto prosić dary, o dary Ducha Świętego, warto prosić Duchu Święty prowadź. Takie dwie daty, trzysta dwudziesty piąty Sobór w Nicei i trzysta osiemdziesiąty pierwszy Sobór w Konstantynopolu. To tam dopiero Kościół na tych soborach tą naukę o Trójcy Świętej ustanawia. Do tego czasu do, są spory, kim jest Jezus, Bóg jest jeden, kim jest, jest Ojcem, Jezus mówi. A Jezus mówi, jestem Synem, współistotny Ojcu. A przecież jeszcze Jezus mówi, ale poślę jeszcze Ducha Parakleta. Kościół dopiero w tym czwartym wieku ustanawia dogmat o Trójcy Świętej. Jakby odkrywa po kolei, odkrywa. Więc nie ma się co dziwić, że my w życiu też możemy to odkrywać po latach dopiero. Po latach ktoś może powiedzieć, nigdy nie słyszałem o tych darach. Gdybym wiedział, że istnieją takie dary, które się nie kończą, które są skuteczne w działaniu, to czemu dopiero teraz mi o tym mówisz? To jest pewna też y, y, teologiczna wiedza, ona, ona potrzebuje zgłębienia. Będziemy mieli ku temu y, czternaście dni. Tak, dobrze liczę. W Bogu jest jedność co do natury i substancji. Są jednym i tym samym Bogiem. Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Trzy oddzielne osoby, hipostazy. Bóg jest Ojcem, Synem, Duchem. Bóg jest Synem, Bóg jest Duchem, ale Ojciec nie jest Synem, Syn nie jest Ojcem, Ojciec nie jest Synem, Duch nie jest Ojcem i Duch nie jest Synem. Każdy z nich jest inny, odrębny.
I Duch Święty więc ma swoje, można by powiedzieć, takie cechy, które są cechami boskimi, a jednocześnie przynależnymi tylko Jemu samemu. Dary Ducha Świętego są darem Boga. Siedem jest znakiem doskonałości. Niektórzy powiedzą szczęścia, pełni. Mamy przeciwieństwo, siedem grzechów głównych. Nie. Wchodzimy w relację z Duchem Świętym po to, aby On nas obdarzył tymi darami. I w Ewangelii dzisiaj słuchamy historię człowieka, celnika, nie celnika, setnika, przepraszam, odpowiedzialny za wojsko, dowódca wojskowy. I ten setnik ma sytuację trudną, jak słyszeliśmy. Choruje ktoś z jego sług, sparaliżowany, bardzo cierpi. No musi to być człowiek wrażliwy, skoro nie przychodzi obojętnie. Setnik jest dowódcą wojskowym, więc można było powiedzieć, że po dowódcy wojskowym o twardym takim rysie charakterologicznym za dużo nie będzie współcier- współczucia i miłosierdzia, ale widzimy, że ten człowiek jest inny. To jest, popatrzcie, że on nie jest w swoim stereotypie zamknięty. Ma sługę, który bardzo cierpi. I kiedy tak się dzieje, idzie do Jezusa. I Jezus mówi, przyjdę do ciebie. Kiedy jesteśmy wrażliwi, Jezus przychodzi i mówi, przyjdę do ciebie. Jakby w, w swojej wrażliwości odkrywamy Jezusa. W miłosierdziu, kiedy nas się budzi i rodzi miłosierdzie, odkrywamy Jezusa. Naturalnie Go można wtedy rozpoznać. To jest dobra wskazówka. I teraz, kiedy On prosi, Jezus mówi, przyjdę do ciebie, to wtedy ten setnik mówi, ja mam władzę, posyłam ich i oni mnie słuchają. I to może być wskazówka dla nas, że tak samo ma Duch Święty. Posyła do nas swoje dary. Powiedz tylko słowo, a stanie mu się. My mówimy, Panie, daj mi słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Duchu Święty, daj mi swoje dary, a one wcielą się we mnie i będę mógł je rozpoznać w moim życiu. Poślij dar i ten dar wcieli się w moje życie. Skutecznie mnie poprowadzi. I będę wiedział, że to jest Twój dar, a nie mój. Moja moc, moja umiejętność. Tylko Twój dar.